No hej, kochane łobuzy, witam Was bardzo z samego rana serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Wiecie dzisiaj jakie cyrki? Zakręcona ma tyle wir roboty, wszędzie je pełno. Nieważne, czy to jest pomaganie, czy to jest swoja robota, czy to jest jakakolwiek, że zapomniała o swoich urodzinach. Jest pierwszy październik, moje urodziny są, a Zakręcona zapomniała. No przecież prawie wszystko ma gotowe, ale musi jeszcze tak nas do sklepu lecieć. Także urwanie łba, no do wieczora musi się wyrobić ze wszystkim, co nie? Wam te filmiki pomontować, ponagrywać, Matko Boska, jak ja mogłam zapomnieć, słuchajcie, o swoich urodzinach, to jest norm, jeszcze zrobić imprezę i o niej zapomnieć. Pierwszy raz w życiu, słuchajcie, <laughs> kochani, mi się śmieszna sytuacja zdarzyła, ja zapomniałam. I co teraz? Teraz Zakręcona musi się szybko przebrać, wykąpać, iść, ogarnąć, grzać na sklep, do sklepu gdzieś, kupić flachę, bo flachy nie mamy, to jest raz, torta nie mamy, to jest dwa. Tak to jest, jak Zakręcona ma dużo na głowie i Zakręcona, słuchajcie, zapomina. O Matko Boska, urwanie głowy. Dobra, kochani, takim oto fajnym odcinkiem szalonym z samego rana. Zapominalsko Zakręcono się żegnamy. Buziaki, do zobaczenia.